Pragnie się tego, czego się nie ma. Nie można przecież czegoś chcieć, kiedy się już to ma. Skoro więc filozof pragnie mądrości, to nie może być mądry. Nie może człowiek poddawać się i ulegać pragnieniom i pożądaniom ciała, ale zawsze należy postępować zgodnie z rozumem, który jest najlepszym doradcą. Jak większe jest szczęście być zdrowym niż bogatym, tak mniejszym jest nieszczęściem ubóstwo niż choroba. Wiem, że nic nie wiem. Błąd jest przywilejem filozofów. Tylko głupcy nie mylą się nigdy. A złota obym miał tyle, ile ani unieść, ani uciągnąć nie potrafi nikt inny, tylko ten, co zna miarę we wszystkim. Często język wyprzedza myśli. Dla cierpiących najmniejsza radość jest szczęściem. Nieprawdaż, że czasem, kiedy wiatr wieje jeden i ten sam, to jeden z nas marznie, a drugi nie? I jeden marznie lekko, a drugi mocno? Życie niesprawdzone nie jest warte życia. Nigdy nie zestarzeje się serce, które kocha. Głód jest najlepszym kucharzem. Tak czy inaczej żeń się. Jeśli znajdziesz dobrą żonę, będziesz szczęśliwy. Jeśli złą, zostaniesz filozofem. Piękno jest jedyną rzeczą boską i widzialną jednocześnie. Poznaj samego siebie. Jemy, aby żyć, nie żyjemy, aby jeść. Nikogo i niczego nie umiem słuchać, jak tylko argumentu, który mi się po rozwadze wyda najstosowniejszy. Puste worki nadyma wiatr, bezmyślnych ludzi próżność. Szczęście jest przyjemnością wolną od wyrzutów sumienia. Sprawiedliwość jest odmianą mądrości.
W całym życiu szanuj prawdę tak, by twoje słowa były bardziej wiarygodne od przyrzeczeń innych. W zimie potrzebne jest ciepłe okrycie, w starości brak zmartwień. Weź tyle, ile potrzebujesz, daj tyle, ile możesz. Tam, gdzie chodzi o to, co sprawiedliwe, piękne i dobre, nie powinniśmy troszczyć się o opinię ogółu. Wypoczynek to największe z dóbr. Znajdujesz to, czego szukasz, umyka ci to, co zaniedbujesz. Dusza powinna być wolna. Nie trzeba też żałować łez i lamentów. Najmądrzejszy jest, który wie, czego nie wie. Jeśli ktoś z nas pragnie poznać coś w sposób czysty, musi się od ciała wyzwolić i samą tylko duszą oglądać rzeczywistość. Ten, który kocha, staje się zaślepiony wobec przedmiotu swojej miłości. Jak długo miłośnicy mądrości nie będą mieli w państwach władzy królewskiej, tak długo nie ma sposobu, żeby zło ustało.